Proces wdrożenia nowego modelu na rynek przeważnie wygląda tak. Projekt, testy, premiera, a po kilku poprawkach pojawia się topowa odmiana z usportowionym bodykitem i lepszą mechaniką. Subaru robi to trochę inaczej. Popatrzcie chociażby na tego Levorga. Do słupka A jest to praktycznie kalka hardkorowego WRX STI z tą różnicą, że za drugą parą drzwi dach delikatnie opada ku tyłowi, czyniąc z Levorga jedno z ciekawiej narysowanych kombi na rynku. Powiecie, że wieje tu Lancerem Evo. Owszem, ale ciężko powiedzieć złe słowo o stylistyce. Nie rozumiem tylko, co stało się w tym miejscu. Czyżby zabrakło plastikowej listwy? Levorg wygląda mocarnie i drapieżnie, co najmniej jakby pod jego maską siedziało 300 koni. I tak też jest, ale nie na naszym rynku. Póki co musimy zadowolić się odmianą 1.6 i podwoziem mogącym podołać dużo bardziej mocarnej jednostce. Dobrze, że Subaru nauczyło się wreszcie robić poprawne wnętrza. Co prawda nie jest szałowo zaprojektowane, ale osobiście mi się podoba. Cieszy też świetne spasowanie i materiały, które są bardzo przyjemne w dotyku. Za obsługę multimediów odpowiada system inforozrywki Starlink, wyposażony w funkcję prowadzenia do celu, radio internetowe, czy wreszcie możliwość zrzucania ekranu ze smartfona. Powyżej na szczycie deski rozdzielczej jest ekran komputera pokładowego. Znalazło się też kilka niedociągnięć. Pierwszym z nich jest sposób kasowania średniego zużycia paliwa za pomocą bolca na zegarach. Okej, razem z nim kasuje się dzienny przebieg, jednak większość z Was tej opcji będzie szukała w komputerze pokładowym. Po prostu jest to bardziej intuicyjne. Druga rzecz to ta kierownica. Najzwyczajniej w świecie jest przeładowana. A ostatni zarzut kieruję do foteli. Wysoko zamocowany fotel ułatwia zajmowanie pozycji za kierownicą, jednak w sportowym kombi wolałbym go kilka centymetrów niżej, a jego siedzisko mogłoby być kilka centymetrów dłuższe.
Wnętrze broni się obszernością i podróż będzie wygodna dla wszystkich pasażerów. Kierowcy przypada dobrze wyprofilowany fotel, a z tyłu znajdziecie kanapę z regulowanym kątem pochylenia. Levorg zastępuje model Legacy i mimo mniejszego nadwozia oferuje dużą ilość miejsca, jak na rozrośniętego kompakta przystało. 552 litry. Tyle zmieścicie wewnątrz bagażnika, a to nie wszystko. Są praktyczne schowki i podwójna podłoga. Nowością jest uturbiony boxer z bezpośrednim wtryskiem paliwa o pojemności 1,6 litra. Generuje 170 koni i 250 Nm, dostępnych bardzo nisko, bo od 1800 obrotów na minutę. A to wszystko dzięki turbosprężarce typu Twin Scroll. Trzeba przyznać, że radzi on sobie dobrze z Levorgiem ważącym ponad 1500 kg do prędkości autostradowych. Potwierdzają to także dane techniczne. Pierwsza setka w 8,9 sekundy i Vmax na poziomie 210 km na godzinę. Ale na Boga, dlaczego ten silnik pali takie ilości paliwa? W mieście trzeba liczyć na 10-11 litrów minimum, w trasie około 6,5 litra minimum, a częściej między 7 a 8 litrów i 11 na autostradzie. Do sportowych genów nie pasuje bezstopniowe CVT, chociaż Subaru dobrze poradziło sobie z bolączkami tego typu rozwiązania, stosując zróżnicowany program sterujący w zależności od naszych preferencji. Za pomocą SE Drive możemy przełączać się pomiędzy dwoma trybami jazdy, Intelligent i Sport. Ten pierwszy jest to opcja przygotowana do jazdy na co dzień. Płynność działania i gładkie przyspieszenia. Te słowa najlepiej opisują to, w jaki sposób tryb wpływa na Levorga. Drugi tryb zaostrza sposób działania skrzyni biegów i reakcji na gaz. Wirtualne biegi bardzo dobrze imitują te prawdziwe, chociaż w Foresterze XT skrzynia CVT działała o niebo lepiej. Tutaj brakuje mi programowanych redukcji przy hamowaniu, a także narastania obrotów przy pełnym gazie. A co z resztą? Układ zawieszenia jest sprężysty, a jego praca jest słyszalna wewnątrz. Wybiera nierówności gładko mimo 18-calowych kół i do codziennej jazdy nadaje się idealnie. Gdy jednak droga prowadzi przez kręte sekcje, a w Was odpali się rajdowiec, zawieszenie ma niesamowicie duże pokłady przyczepności przy agresywnym atakowaniu zakrętów. W razie konieczności pomaga kontrola trakcji z aktywnym rozdziałem momentu obrotowego. Dohamowuje wewnętrzne koła i napędza zewnętrzne, co w rezultacie daje lepszą trakcję. Levorg jest ciekawą propozycją, a byłby jeszcze ciekawszą, gdyby na rynek trafiła mocniejsza odmiana. Ten spala trochę zbyt duże ilości paliwa, ale poza tym nie ma do czego się przyczepić.
Standardowo dla Subaru ceny podane są w euro. Levorg startuje z poziomu 28 tysięcy, a topowa odmiana GTS Sport wyceniona jest o 4,5 tysiąca euro więcej. Jest ona kompletnie wyposażona i jest na pewno czymś więcej niż tylko zwykłym kombi. Na koniec standardowo dzięki Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do komentarzy, a także zapraszam do odwiedzenia naszej strony internetowej pod adresem rwdpb.pl. Na razie!